Wszystkie informacje przedstawione w filmie mają charakter wyłącznie edukacyjny i nie stanowią porady medycznej. W przypadku jakichkolwiek wątpliwości dotyczących stanu zdrowia należy skonsultować się z wykwalifikowanym lekarzem lub specjalistą.
Witam Was, kochani, serdecznie. Ja nazywam się Patryk, a to jest kanał OsteoPapek. I witam Was po bardzo długiej, niezapowiedzianej, nieplanowanej przerwie wakacyjnej. Trochę popracowałem, trochę odpocząłem, mam nadzieję, że tak jak Wy wszyscy, a dzisiaj wracamy z tematem i poruszymy sobie temat kolan. Wiele osób w gabinecie, zresztą nie tylko w gabinecie, ale wiele osób ogólnie uskarża się na te bóle kolan, boli jak się wstaje, boli jak się schodzi po schodach, wchodzi po schodach, nie wiadomo co. Oczywiście przyczyn bólu kolana może być wiele, ale dzisiaj pomówimy sobie o takiej, może nie najbardziej oczywistej, ale takiej chyba w mojej ocenie przynajmniej najczęstszej, którą mi się idzie zmierzyć. Odkładamy sobie oczywiście wszelkiego rodzaju rzeczy urazowe na bok, czyli ktoś sobie coś skręcił, złamał, zwichnął, zerwał, chociaż to też będzie miało zastosowanie w tych przypadkach, ale o tym sobie powiemy później. Mówimy tutaj stricte o takich bólach, które nie do końca są przeciążeniowe, nie do końca są urazowe, w zasadzie to nie wiadomo skąd one się biorą, po prostu pewnego dnia się wstaje i one są, tak? Kolano boli. Nie wiadomo dlaczego. I dzisiaj sobie o tym pomówimy. A dokładniej pomówimy sobie o mięśniu obszernym przyśrodkowym. I co to jest, już tłumaczę. Mamy poglądowy schemat kolana, to jest lewe kolano, tak? Mamy poglądowy schemat kolana, lewego w tym przypadku, ale nie ma to żadnego znaczenia. Generalnie to, co tutaj widzimy, to jest mięsień czworogłowy uda, to jest ten mięsień tutaj z przodu uda, z przodu nogi, klepie się po nim teraz. Mamy mięsień czworogłowy uda i on składa się, tak jak sama nazwa wskazuje, z czterech głów. Mamy po kolei głowę boczną, czyli tak zwany mięsień obszerny boczny, chociaż będziemy się do niego zwracać jako głowa boczna, to jest ta głowa tutaj maksymalnie z boku. W zasadzie w ogóle podpiszę Wam, że tutaj będziemy mieli o przyśrodkową stronę, tutaj będziemy mieli boczną stronę, czyli przyśrodkowo wszystko, co jest bliżej osi ciała, bocznie wszystko, co jest dalej od osi ciała. Obszerny boczny, głowa boczna, maksymalnie po bocznej stronie y, ciała. Obok niego będziemy mieli głowę prostą, tak zwany prosty uda. Często jest on traktowany jako oddzielny mięsień. Ze względu na jego specyfikę, ta głowa jako jedyna przyczepia się do miednicy, a nie do kości udowej. Nie jest to na tyle istotne w kontekście tego nagrania, ale często jest, jest on traktowany jako oddzielny mięsień właśnie ze względu na ten inny przyczep. Czyli mamy głowę prostą, prosty uda. Pod nim, pod prostym uda, nie narysowałem go tutaj, mamy głowę pośrodkową. Tą głowę między przyśrodkową a boczną, głowa pośrodkowa. Ona jest głębiej pod tym mięśniem yy, prostym uda. I bohater dzisiejszego odcinka, to o czym będziemy sobie mówić najwięcej, to jest głowa przyśrodkowa, czyli mięsień obszerny przyśrodkowy. To jest ten stosunkowo mały mięsień tutaj po przyśrodkowej stronie kolana. Często widać go u osób, które mają dosyć dobrze wytrenowane nogi, kulturyści, rowerzyści, sprinterzy, ktoś, kto dużo ćwiczy nogi, te nogi są dobrze rozwinięte, często on jest widzialny jako taka łezka po przyśrodkowej stronie kolana. To jest właśnie mięsień obszerny przyśrodkowy, czyli głowa przyśrodkowa, o której sobie będziemy dzisiaj mówić. I jaka jest specyfika wszystkich tych mięśni? Otóż w bólach kolana często istotna jest, znaczy zawsze istotna jest ruchomość rzepki, czyli to, jak ta rzepka się rusza. Rzepka ma swój określony tor, w którym ona powinna się poruszać. Ona się powinna podczas zgięcia i wyprostu ślizgać po kości udowej, w zależności od tego, czy to kolano prostujemy i zginamy. Ona się powinna ślizgać z delikatnymi odchyleniami w jedną, w drugą stronę. Ona nie jest, ten ruch rzepki nie jest w linii prostej, tylko on jest tak troszkę zakrzywiony, taki trochę jak banan. Ona powinna iść tak delikatnie do środka, znaczy delikatnie zbaczać z tego toru i potem z powrotem na ten tor prostować. Więc ten ruch w tej płaszczyźnie jest równie istotny jak ten ruch w tej płaszczyźnie. Ruchy rotacyjne sobie pomijamy, to już jest inna bajka. Generalnie ruchomość rzepki jest bardzo ważna i ta ruchomość rzepki odbywa się poniekąd dzięki wszystkim tym mięśniom. I co one mają ze sobą wspólnego? Pomijając fakt, że one wszystkie prostują kolano, czyli cały ten mięsień czworogłowy uda, jego główną funkcją będzie wyprost kolana. Podczas tego wyprostu wszystkie te głowy działają w takiej no, względnej synergii, no bo chcą to kolano wyprostować, ale poniekąd konkurują ze sobą o dominację nad tą rzepką. I co to znaczy? Mięsień obszerny boczny, on się przyczepia, widzicie i sama nazwa wskazuje, troszkę po bocznej stronie poprzez więzadło rzepki. Tutaj jest narysowane, macie widać to więzadło rzepki, do guzowatości piszczeli tu się przyczepia. Mięsień obszerny boczny przyczepia się tak po bocznej stronie tej rzepki i on podczas swojego napięcia będzie ciągnął rzepkę do góry, ale delikatnie będzie ją ciągał w swoją stronę. Delikatnie tak do boku, czyli ta rzepka nie będzie szła idealnie po prostej linii, tylko będzie robiła takiego zakrętasa. Podobnie jest z głową pośrodkową i z mięśniem prostym uda. Mięsień prosty uda, tak jak sobie mówiliśmy tutaj, głowa pośrodkowa jest pod nim, głębiej, bliżej kości udowej. One też będą miały tendencję do ściągania tej rzepki delikatnie do boku. I to jest naturalne, to jest spoko. Wkracza nam mięsień obszerny przyśrodkowy, czyli ta głowa przyśrodkowa. Ona ma to do siebie, że jest najmłodsza filogenetycznie ze wszystkich tych czterech głów i ma najmniejszą reprezentatywność w korze mózgowej. Co to oznacza, że zdecydowanie najmniej włókien nerwowych rekrutuje motorycznie tą głowę niż wszystkie inne.
Więc ten mięsień przyśrodkowy, przyczepiając się po przyśrodkowej stronie uda, on ma, po przyśrodkowej stronie rzepki, on ma za zadanie kontrować trochę działanie tych trzech pozostałych głów, ale nie ma czasami, często nie ma na tyle siły, żeby ściągnąć tą, tą rzepkę do siebie. Jest tak naprawdę no, przewaga trzy do jednego, więc on musi stosunkowo sporo się napracować, żeby skontrować działanie tych trzech głów, które działają przeciwko niemu, które są nie dość, że większe, to mają większą reprezentatywność w korze mózgowej, więcej, więcej włókien nerwowych do zrekrutowania, więc są po prostu no, większe i silniejsze. I tu jest cały szkopuł, tu się pojawia problem, bo w momencie, kiedy ta głowa jest osłabiona, kiedy ona nie ma siły przeciwstawiać się tym trzem głowom, to te trzy głowy ściągają rzepkę nadmiernie do boku i nie ma co jej trzymać w ryzach, żeby ona nie wypadała, w cudzysłowie, oczywiście ona nie wypada, ale żeby ona trzymała się tego toru. Czyli w dużym skrócie reasumując, trzy głowy, znaczy cztery głowy czworogłowego uda, trzy głowy ciągną rzepkę dobocznie, jedna głowa ciągnie rzepkę przyśrodkowo. Musimy te siły wybalansować, żeby ta rzepka trzymała się swojego toru. Jak jedna strona jest za słabsza, za słaba, zazwyczaj to jest ta przyśrodkowa, rzepka zaczyna nam nadmiernie uciekać do boku, pojawia się tarcie, ból i, i problem w chodzeniu, w bieganiu, w skakaniu, w przysiadach, bo boli i nie wiadomo, co z tym robić. I co z tym robić? Właśnie już śpieszę z wyjaśnieniem. Przygotowałem dla Was trzy takie ćwiczenia, które uporządkowałem według swojej skali. Oczywiście to też nie są jedyne słuszne ćwiczenia, jakie należy wykonywać, ale często są pomocne i dzisiaj się nimi z Wami podzielę. Uporządkowałem je od takiego najmniej wymagającego do najbardziej wymagającego, więc oto i one. Pierwsze z nich to tak zwany Peterson Step Up. Jest dużo nazw na, gdzieś na internecie widocznych tego ćwiczenia. Ja się natknąłem na taką i taką się posługuję, czyli Peterson Step Up. I na czym to polega? Otóż stajemy sobie na steperze, kolano jest delikatnie zgięte. Nie robimy takiego przeprostu w kolanie, tylko delikatnie to kolano uginamy, bo w momencie, kiedy robimy przeprost, cały ciężar ciała trzyma się na kośćcu, na szkielecie, a my chcemy zaangażować mięśnie, więc uginając delikatnie kolano, automatycznie angażujemy mięśnie i cały ciężar ciała jest trzymany na mięśniach. I niektórzy względnie z słabymi nogami już mogą poczuć tutaj drżenie, niepewność, taką niestabilność tej nogi, jak już sobie staną na tej nodze. I samo to już może być uznawane tak naprawdę jako ćwiczenie, tak? Stoimy sobie w takim skurczu izometrycznym, oswajamy się z tą pozycją. Ta głowa przyśrodkowa pracuje bardzo mocno, bo tak jak sobie powiedzieliśmy, ona pracuje w ostatnich piętnastu stopniach wyprostu, więc żeby ją wyizolować od reszty, musimy pracować właśnie na tych ostatnich piętnastu stopniach, a to ćwiczenie właśnie takie jest, więc nawet już takie izometryczne trzymanie takiego delikatnego przykucu, przysiadu już będzie bardzo mocno angażowało. I dla tych, którzy mają słabe nogi, tak jak powiedziałem, to już samo w sobie może służyć jako ćwiczenie. Dla tych, którzy chcą sobie trochę utrudnić, robimy taki ala przysiad, ale to nie jest taki pełny przysiad, tylko robimy coś na zasadzie takiego przysiadu jednonóż, czyli jak to wygląda. Tułów trzymamy prosto, to jest bardzo istotne, żeby nie pochylać tułowia do przodu, tutaj, żeby nie pracować biodrami, tylko tułów względnie prosto i robimy przysiad na samym kolanie, czyli kolano delikatnie schodzi nam do przodu, ono może nam wyjść poza linię palców. Schodzimy sobie na tej jednej nodze do przysiadu i im niżej sobie zejdziemy, tym większą niepewność, tym większe przeciążenie, a nawet ból możecie poczuć przy tym ćwiczeniu. I co zrobić, jak pojawi, pojawia się ból? Nie wchodzicie w ten ból, tylko zatrzymujecie się przed nim. Czyli to nie musi być od razu na pełnym zakresie ruchu, tylko angażujecie tą głowę przyśrodkową tylko na tyle, ile, na ile ona jest gotowa być zaangażowana. Nie musicie od razu na hura robić pełnego przysiadu. Wystarczy, że zejdziecie nisko, gdzie czujecie, że ta głowa już pracuje. Jak pojawia się ból, odpuszczamy, wychodzimy z tej pozycji, cofamy się niżej, bo to znaczy, że już ta rzepka zaczyna być ściągana do boku, a tego nie chcemy. Pojawia się tarcie i stąd pojawia się ból, a tego chcemy uniknąć, więc pracujemy w takim komfortowym, bezbolesnym zakresie ruchu. Oczywiście należy rozróżnić ból stawowy od bólu mięśniowego. Jak czujemy jakieś pieczenie, drżenie w mięśniu, no to to jest spoko, tego chcemy. Chcemy, żeby ten mięsień pracował, żeby on dostał przysłowiową kość, ale nie chcemy prowokować bólu stawowego. Myślę, że każdy z Was jest w stanie rozróżnić ból stawowy od bólu mięśniowego. Ci, którzy są troszkę bardziej aktywni, a nawet ci, którzy nie są, myślę, że spokojnie dadzą sobie radę. Więc tak wygląda to ćwiczenie. Kilka rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, tak jak powiedziałem, no jedno, to kolano siłą rzeczy będzie chciało wyjść poza linię stóp, więc nie bójcie się tego, możecie śmiało lecieć do przodu. Co jest ważne, to żeby linia kolana, w której ono się porusza, była równolegle prowadzona z linią stopy, czyli jak mamy stopę, zaraz sobie narysujemy stopę, tak, mamy stopę na szybko, mam nadzieję, że widać, pięć palców. Trzeci palec stopy wyznacza nam taką linię, w której to kolano musi się poruszać, czyli ono nie może zginać się i uciekać nam ani do środka, ani do boku, porusza się w tej jednej linii. To jest poglądowy obraz, mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Fajnie jest mieć też coś do przytrzymania się, do stabilizacji w razie, gdyby to kolano jakoś nagle zakłuło, zabolało. To się tyczy osób pourazowych, które myślę, że też śmiało mogą wykonywać to ćwiczenie, oczywiście po uzgodnieniu z terapeutą lub lekarzem, ale fajnie jest mieć kawałek jakiegoś blatu czy drabinki, jeżeli ćwiczyć na siłowni, czy czegokolwiek stabilnego, żeby się tego przytrzymać, żeby po prostu być, mieć jakieś, <laughs> jakieś koło ratunkowe na wypadek, gdyby, gdyby to kolano jakoś nagle zakuło, coś zabolało, coś, yy, coś przeskoczyło, no to fajnie jest mieć tą deskę ratunku, tak?
ym, dla tej nogi. Więc tak, Peterson Step Up to jest jedno z tych ćwiczeń i to jest bardzo częste ćwiczenie, które ja zalecam osobom, które właśnie mają problemy z kolanem. Przetestowane, sprawdzone wielokrotnie na sobie, na moich pacjentach. Yy, przynosi efekt, naprawdę, tylko no, trzeba po prostu odrobinę sumiennej i konsekwentnej pracy. Nie od razu Rzym zbudowano, wiadomo. Drugie ćwiczenie, nie wiem jak nazwać, nazwę je po swojemu, to jest rozciąganie gumy w różnych kierunkach. I na czym ono polega? Tutaj trochę kontrintuicyjnie, jeżeli chcemy ćwiczyć, załóżmy, no już czepmy się tutaj yy, tego lewego kolana. Chcemy ćwiczyć lewe kolano, to stajemy na lewej nodze, bez żadnego podestu tutaj możemy sobie stać na podłodze, a na prawą nogę, czyli tą, którą nie ćwiczymy, zakładamy sobie gumę. I teraz co z tą gumą robimy? Stojąc mniej więcej tak jak do Peterson Step Upa, pamiętajmy o delikatnym zgięciu w kolanie, nie przeproście, tylko delikatnym zgięciu, żeby to mięśnie trzymały to kolano. I mając gumę na drugiej, na drugiej nodze, wykonujemy różnego rodzaju jakby ściągania tej gumy. Możemy sobie ją pociągać bardziej jakby no w płaszczyźnie strzałkowej do przodu, możemy się obrócić, założyć sobie tą drugą stronę, tą gumę w drugą stronę i pociągać ją do tyłu, pracując tak jakby <laughs> trochę ala pośladkowo, tak. Możemy się stanąć sobie bokiem do przebiegu tej gumy i popracować sobie w płaszczyźnie czołowej, czyli pościągać ją sobie dobocznie, do przyśrodkowo i to wszystko angażuje nam całe kolano tak naprawdę i głowę przyśrodkową między innymi też. Bo o co chodzi? Mamy tą siłę ściągającą, która działa nam w różnych kierunkach, ciągnie nas raz do przodu, raz do tyłu, jeszcze stoimy na niestabilnym podłożu, bo tylko na jednej nodze, druga noga gdzieś tam sobie macha majta i cała, stabili- cała stabilność, cała równowaga ciała spoczywa na tym stawie kolanowym. I co jest istotne, to jest też jedno z tych ćwiczeń, które nie do końca ma za zadanie sprawić, że te mięśnie się zmęczą, chociaż też mogą, ale tutaj chodzi między innymi o to, żeby pobudzić tą propriocepcję, to czucie głębokie, to co sobie mówiliśmy wcześniej. Ta głowa przyśrodkowa ma najmniejszą reprezentatywność w korze mózgowej, najmniej włókien nerwowych ją rekrutuje. Więc żeby to odwrócić, chcemy zwiększyć tą reprezentatywność, żeby obszar kory mózgowej, który ona zajmuje, był coraz większy, żeby organizm, ciało miało większe czucie, większą świadomość, że ta noga tam, znaczy, że ten mięsień tam jest i że jest gotowy do pracy. I tutaj warto też wspomnieć, że za stabilizację kolana nie odpowiadają tylko mięśnie, ale też więzadła. W strukturze więzadeł znajduje się bardzo dużo receptorów zwanych proprioceptorami, czyli receptorów czucia głębokiego. Te receptory wysyłają do mózgu informacje o tym, w jakiej pozycji znajduje się staw i co się z nim dzieje w danym momencie. Proprioceptory pobudzają się głównie podczas kompresji w stawie, czyli wtedy, gdy powierzchnie stawowe delikatnie do siebie dociskają. I to dokładnie to dzieje się w tym ćwiczeniu. Nie tylko wzmacniamy mięsień obszerny przyśrodkowy, ale też aktywuje się czucie głębokie w więzadłach, co daje korze mózgowej lepszą kontrolę nad kolanem i poprawia jego stabilność. I to jest jedno z tych ćwiczeń, które właśnie to ma za zadanie robić.
Wszystkie te, wszelkie te rodzaju odczucia stojąc na jednej nodze, kiedy kolano drży, to jest właśnie walka o równowagę i stąd wiadomo, że właśnie organizm uczy się tej równowagi, po-, powiększa tą reprezentatywność tych mięśni stabilizujących w korze mózgowej, przez co coraz więcej włókien nerwowych jest w stanie je rekrutować, przez co one stają się coraz mocniejsze, coraz silniejsze. Nie sam rozmiar mięśnia determinuje jego siłę, ale też ilość włókien motorycznych, które, które angażują ten mięsień do pracy. Podobne rzeczy, na które trzeba zwracać uwagę, no to tak jak mówiłem, no przede wszystkim nie stoimy na prostej nodze, tylko delikatnie ugięta noga. Też staramy się nie kompensować sobie tułowiem do przodu, do tyłu, nie pochylać się na boki, tylko tułów względnie prosto. Stoimy tak jak do pozycji wyjściowej przy Peterson Step Upie i staramy się kontrolować ten ruch, żebyśmy to my ciągnęli gumę, a nie guma nas. Żebyśmy mieli kontrolę i sprawczość na tym, co się dzieje i świadomie wybierali ten zakres ruchu, no żeby po prostu się <laughs> nie przewrócić, krótko mówiąc. Więc tutaj odpowiednia grubość gumy na pewno będzie odgrywała kluczową rolę. Co jeszcze jest istotne, no tak jak też podobnie w, w pierwszym ćwiczeniu, jeżeli pojawi się jakiś ból, dyskomfort, zmniejszamy zakres ruchu, zmniejszamy obciążenie, wychodzimy z tej pozycji, nie chcemy tego drażnić, albo po prostu rezygnujemy z ćwiczenia, tak? Tak jak powiedziałem, no to nie są jedyne słuszne, idealne ćwiczenia na każdą okazję, każdemu może pasować co innego. Mówię to, co ja próbowałem na sobie, na pacjentach, jest to przetestowane i, i, i tym, tym mogę się dzielić ze wszystkimi. Ale też no, nie każdemu to służy. Trzeba w takich wypadkach trzeba to konsultować po prostu ze specjalistą, z lekarzem, z fizjoterapeutą, z kimkolwiek, kto zna się odrobinę na ćwiczeniach, żeby jakoś zastąpił to ćwiczenie dobrą. Pamiętajcie, nie starajcie się leczyć na własną rękę, bo może z tego wyjść więcej szkody niż pożytku. Kolejne ćwiczenie, hack squat z obciążeniem, czyli hack przysiady z obciążeniem trzymanym z tyłu. To jest mój taki ulubiony wariant i zanim Wam pokażę, na czym to polega, uprzedzam, że to jest jedno z tych ćwiczeń, gdzie zaraz jak ktoś zobaczy, powie, no hola hola, jak ja to zrobię, to ja sobie na pewno kolana połamię. To, to, to tego to ja na pewno nie będę robił. Co ty tutaj pierdzielisz? Miało być łatwo, miało być prosto, a, a tu jakieś takie rzeczy, przecież to na pewno idzie sobie kolana połamać i to na pewno nie może być zdrowe dla kolan. I owszem, masz rację, nie będzie zdrowe dla kolan, jeśli te kolana nie są ówcześnie przygotowane. Trzeba już, tutaj to jest jedno z tych ćwiczeń, gdzie trzeba mieć pewną siłę, pewną stabilizację, pewne poczucie świadomości swojego ciała, czucia głębokiego. No, więc to już jest jedno z tych ćwiczeń, gdzie trzeba mieć już jakąś bazę wyćwiczoną, trzeba wiedzieć, co się robi. Na pewno nie jest to ćwiczenie dla osób początkujących. Na czym to polega? Łapiemy sobie hantelkę, ja lubię sobie ją łapać tutaj z tyłu, za plecami. Oczywiście nie musi to być od razu z ciężarem, możecie sobie po prostu zapleść ręce z tyłu i spróbować tego ćwiczenia. Ćwiczenie bardzo prosto. Polega na tym, że po prostu robimy taki ops, przysiad i wracamy. Tutaj bardzo ciężko będzie utrzymać, a nawet nie powinniśmy utrzymywać pięt na podłodze, jak to się przyjęło często w przysiadach, żeby robić przysiad z nieoderwanymi piętami. To jest bardziej kwestia ruchomości stawu skokowego. Tutaj zakładamy, że ten staw skokowy jest w pełni ruchomy, w pełni sprawny i nie musimy pracować nad jego mobilnością. To jest ćwiczenie funkcjonalne, czyli funkcjonalne znaczy tak, jak my najczęściej wykorzystujemy to w prawdziwym życiu, przynajmniej taka jest moja definicja funkcjonalności. Ale naprawdę rzadko kiedy się zdarza, że my przy kucu wstajemy nie odrywając pięt od podłoża. Często odrywamy te pięty, bo po prostu tak jest łatwiej, tak jest wygodniej i tak pracujemy, no po to mamy ten ruch, żeby z niego korzystać, po to jest on możliwy, bo, bo ciało go potrzebuje. Więc uważam, że trzeba z niego korzystać i to ćwiczenie bardzo fajnie go wzmacnia. Co jest istotne przy tym ćwiczeniu? No oczywiście, jeżeli to jest bolesne, jakkolwiek niekomfortowe, jakieś kłucia stawowe, bóle, cokolwiek, no to odpuszczamy albo zmniejszamy ciężar, albo zmniejszamy zakres ruchu, albo szukamy jakiejś innej, tfu, jakiejś innej alternatywy. To ćwiczenie bardzo dobrze dla mnie działa. Kiedyś miałem bardzo duży problem, bo strasznie mi czpykały kolana przy tym ćwiczeniu. Teraz tego nie mam. Odpuściło mi i naprawdę czuję się lepiej, jak to ćwiczenie robię, a staram się je robić regularnie. Jak ćwiczę, ostatnio miałem większą przerwę od siłowni, ale to jest, to, to, to ćwiczenie naprawdę dobrze działa. I ktoś może się czepić i ktoś może powiedzieć: hola, hola, no kolego, powiedziałeś, że tutaj głowa przyśrodkowa ma działać w piętnastu stopniach wyprostu, a tutaj mamy pełny zakres ruchu w tym kolanie. No to co ty tutaj pierdzielisz? Owszem, mamy, ale to już jest to ćwiczenie, gdzie nie izolujemy głowy przyśrodkowej, tylko tak jak powiedziałem, jest ono funkcjonalnie, działamy funkcjonalnie w całym łańcuchu, angażujemy cały, yy, cały łańcuch, czyli cały ten mięsień czworogłowy wraz ze wszystkimi innymi mięśniami, łańcuchami, które przebiegają w tej okolicy, bo tak działa nasze ciało, nie używamy wybiórczo jednego mięśnia, tylko zawsze działa grupą mięśni. I tutaj chodzi o trening ruchu, nie konkretnego mięśnia, tylko całego ruchu, który ma się przełożyć właśnie na funkcjonalność kolana, na zakres ruchu, na siłę tych mięśni, na co tam jeszcze, na stabilizację, na równowagę, więc tutaj mamy cały wachlarz korzyści z tego ćwiczenia. W ramach utrudnienia oczywiście nie musi to być progresja zakresem ruchu ani ciężarem albo ilością powtórzeń. Spróbujcie sobie zamknąć oczy przy tym ćwiczeniu. Jest diabelnie trudno je wykonać, tak samo jak poprzednie ćwiczenia. Wcale nie musimy dokładać ciężaru, wystarczy taki prosty trik jak zamknięcie oczu i już jest zupełnie inaczej. Już działamy na tym aspekcie nie mięśniowym, tylko na tym aspekcie stabilizacyjnym, o którym mówiłem wcześniej. Kolano drży, my nie wiemy, co mamy robić i właśnie wtedy pracujemy na tej na tej stabilizacji i na odtworzeniu tego ruchu w korze mózgowej. Organizm się uczy tego ruchu, wykorzysty- ten ruch wykorzystywać, staje się on coraz lepszy, coraz wygodniejszy, jesteśmy w nim coraz sprawniejsi. No o to chodzi w ćwiczeniu, tak? Żeby być <laughs> coraz lepszym w danym ruchu. Nie trenujcie mięśnia, tylko trenujcie ruch. To na ruchu się bazują wszystkie czynności naszego dnia codziennego, a nie na mięśniu. Co z tego, że mięsień jest duży, silny, jak my go nie potrafimy wykorzystać w ruchu, wplatać go w, w czynności dnia codziennego. Więc funkcjonalność, ćwiczenie funkcjonalne i to ćwiczenie jest bardzo dobrym ćwiczeniem funkcjonalnym. I to są moje trzy piki. Oczywiście też, no tak jak mówię, jest tych ćwiczeń cała masa. Mamy tak naprawdę no, cały wachlarz ćwiczeń, które możemy wykorzystywać. Apel, wszystko z rozwagą, wszystko na zdrowy rozsądek, a nie na hura. Ja teraz ćwiczę kolana i będę miał kuloodporne kolana. To nie o to w tym wszystkim chodzi. Zanim zastosujecie jakiekolwiek z tych ćwiczeń, upewnijcie się, że nie macie żadnych przeciwwskazań, skonsultujcie się z lekarzem, z fizjoterapeutą, z jakimkolwiek specjalistą w waszej okolicy, który wam to doradzi. To nie jest porada zdrowotna, to są tylko y, informacje na temat tego, jak możecie spróbować wzmocnić to kolano, ale nie próbujcie się leczyć na własną rękę, zawsze skonsultujcie to ze specjalistą, zanim podejmiecie jakiekolwiek kroki, bo naprawdę można sobie zrobić dużo szkody, jak się nie wie, co się robi, a większość ludzi, nie oszukujmy się, nie wie, co robi, ćwicząc na siłowni i to jest trochę przykre, to jest smutne, nikt nie inwestuje w trenera, nikt nie inwestuje w terapeutę, tylko na hura leci ćwiczyć, bo on teraz będzie Rocky Balboa będzie ćwiczył i się w ogóle będzie mistrzem świata. Tak to nie powinno wyglądać. Także apel, naprawdę traktujcie to wszystko z przymrużeniem oka, z rozwagą. Spróbujcie, jeżeli wam to nie leży, nie róbcie tego na siłę, ale tak, w sumie zachęcam do spróbowania, tak? Jeżeli masz bóle kolan, jeżeli u ciebie przyczyną jest osłabiona głowa przyśrodkowa, to, to być może te ćwiczenia przynoszą ci ulgę. Więc to tyle. Jeśli dotrwałeś do końca, dziękuję ci bardzo. Znaczy, że chyba cię temat interesuje. Jeśli chciałbyś więcej takich tematów, to piszcie w komentarzach, o czym byście chcieli jeszcze posłuchać. Udostępniajcie ten filmik osobom, które być może mają jakieś problemy z kolanami. Polubcie, zostawcie suba, jeśli chcecie więcej takich treści, żeby was nie ominęły. Mam nadzieję, że uda mi się już teraz coraz trochę regularnie nagrywać, tak jak mówię. No nieplanowana przerwa wakacyjna, ale może to i lepiej. Troszkę odpocząłem, trochę nazbierałem takich kluczowych materiałów, o których można by było powiedzieć, także być może niedługo się pojawią na kanale. Więc nie przedłużając, dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia. Cześć!